Wszystkich. Dzisiaj pokażę Wam, jak szybko, w miarę możliwe naprawić. Spróbujemy ten zamek, klampkę w ogłoszeniach, na Allegro. Gdzieś to się wszystko inaczej nazywa. Wpiszecie zamek, to Wam wyskoczy ten dolny. Także ja wpisałem klampka, zamka. No i wyskoczyło, ale jest ciężko to, żeby dostać. W granicach, no różne ceny są tego. U mnie się zacina, nie chcę wyjść. Nacisnę i zostaję w tej pozycji. Także spróbuję coś z tym fantem zrobić. Jest to denerwujące, bo za każdym razem muszę kluczykiem to wziąć kluczyk, otworzyć, zamknąć i wyskoczy. Zacina się pewnie prawdopodobnie ze starości, niedostatku. To wyskakuje też często, że jak się wpisze zamek, to wyskakuje. Pierwsze to trzeba, zdemontujemy tą osłonę tutaj. Taką. Jest to na 7 kołków plus 2 wkręty. Dwa wkręty. Ja już ją zdemontowałem. Dwa wkręty są tutaj. Reszta kołki. Uwaga, bo drogie. Jest ich 7 tych kołków. Musicie je wyczuć. I tu delikatnie albo na dwa śrubokręty podważyć i delikatnie ściągać, bo mają tendencję pękać. Spotkałem się, ja ściągłem ze złomu metalowe. Super, to już jest dobre. Albo czymś takim delikatnie podważyć, ściągnąć, nie? One się tu wypinają, no ale powinny wyskoczyć, nie? Dobra, no to przejdziemy. Tu później bierzemy klucz dziesiątkę. Kluczyk dziesiąteczkę. To są takie specjalne otwory, żeby dojść do tych śrubek. O, jedna śruba. Tu są dwie, trzymają te lampy. Tych lamp nawet nie musicie wypiąć, tylko wypinacie tą kostkę. Tą kostkę. Tu jest śruba. Popatrzycie zresztą, będziecie widzieć, nie? Nakrętki skręcamy, odkręcamy te nakrętki. Dziesiąteczkę. I ściągniemy wtedy, nam się ściągnie taka plastikowa osłona tego wszystkiego. Tak to wygląda ta osłona. I ona powinna wyjść łącznie z tymi lampami. Z tymi kloszami, z lampami, nie? No, w ten sposób.